Brawo, proszę Państwa.
To wspólna aktywność Rady Dzielnicy, społeczników stoi za tym, że dzisiaj możemy w tym miejscu wspólnie pielęgnować pamięć o polskiej historii. No przede wszystkim jest konieczna wola do tego mieszkańców i taka wola została wyrażona wnioskiem, który wpłynął do Rady Miasta. Rada Miasta przychyliła się do niego i dnia 27 sierpnia 2025 roku zdecydowała o nadaniu właśnie tej oczekiwanej przez mieszkańców nazwy temu miejscu.
Jesteśmy na placu Obrońców Kępy Oksywskiej, ponieważ we wrześniu 1939 roku tutaj zakończyły się walki o obronę, w obronie tego skrawka naszej ziemi.
Ten dzień jest ważny dla społeczności lokalnej, ponieważ historia, która się działa, działa się tuż obok ich domów i ta pamięć o bohaterach jest dla nich niezmiernie ważna.
Po 86 latach postanowiliśmy tutaj upamiętnić, żeby w przyszłości można było to organizować patriotyczne uroczystości.